Polska, polskie miasto, polska łąka, piękna nasza, Polska cała, by ta Polska ocalała. Ale jeszcze my żyjemy, wszystkim w koło pokażemy. Как воевать, как выигрывать, справедливее. Polskie barwy, jak rycerze, jak żołnierze, jak potrzeba. Jestem hardy, tylko, tylko w polskiej wierzę. Pytasz mnie, co właściwie cię dotrzyma? Mówisz mi, że nad polską szarem były. Pytasz mnie, czy rodzina, czy dziewczyna i cóż ja? Cóż, ja odpowiem ci. Może to ten szczególny kolor nieba. Może to tu przeżyty tyle lat. Może to ten cieniczny zapach chleba. Tu. Może bociany, co wracają tu do gniazda Coś, co każe im powracać tu Mówisz mi, że inaczej żyją ludzie Mi, że gdzieś ludzie żyją. Się. Mówisz mi, krótki sierpień, długi grudzień. Mówisz mi, długie noce, krótkie dnie. Życie. Mówisz mi, spakuj rzeczy, wyjdź stąd mi, wstań i spakuj się o świcie Czy to warto, tak pod górę, tak pod prąd W senny zabawcu Boże Bociany, co wracają tu do gniazda, coś co każe im obracać tu.